Próba. Ale to słabo lata coś. Leo. O, i skręca i teraz mu ta zabierze. O. O. Leo, chodź. Dobry pies. Daj. Daj, Leo. Daj. Daj. Zostaw, chodź tu. Leo, do mnie. Leo, do mnie. No chodź, Leo, już. Tu, ja do mnie, tak. Jeszcze raz ci rzucę, ale zobaczymy. Tam, Leo. Słabo lata. Dobry pies. Dobry pies. Dobry. No i oczywiście dobry pies. Dobry. Daj. Przebił. O, proszę, kto ma. No jak dałeś? No. Ja biorę, ja biorę. <laughs> Daj to, daj to. Ruby, daj, chodź tu. Puść. Ruby, Ruby, Ruby. Ej. Dobry pies. Dobry. No i kto przyniesie? Ja stawiam na Ruby. Daj. O. <laughs> Proszę bardzo. Dobry jesteś. No. Ruby, dobra, oddaj.